Pamiętasz ten zimny, deszczowy dzień? Tak bardzo nie chciało ci się wychodzić z domu. Ale musiałeś. Przecież specjalnie wziąłeś dzień wolny, by to załatwić. Korki na mieście, droga do urzędu, godzina. A na miejscu tłum i kolejka na pół dnia stania. Dobrze, że chociaż pani w okienku była miła i wszystko wyjaśniła krok po kroku. Wypełniłaś wszystkie potrzebne formularze, ale czy poprawnie? I jeszcze opłata przy kasie. Kolejna kolejka. A po miesiącu odpowiedź. Pismo z wezwaniem do uzupełnienia danych. Dziś na szczęście już nie musisz brać dnia wolnego i stać w kolejce, by załatwić urzędowe sprawy. Nie musisz nawet wychodzić z domu. Przedstawiamy Państwu Wrota Mazowsza, portal, na którym można korzystać z usług mazowieckich gmin i powiatów. Wrota Mazowsza umożliwiają składanie wniosków przez obywateli i przedsiębiorców w dowolnym czasie, z dowolnego miejsca. Na Wrotach Mazowsza można wyszukać e-usługę świadczoną przez urzędy, wypełnić formularz, utworzyć dokument, poświadczyć go podpisem elektronicznym i przesłać wraz z załącznikami do właściwego urzędu, wnieść online niezbędne opłaty, otrzymać urzędowe poświadczenie odbioru przesłanych dokumentów, monitorować historię zmian, status spraw, korespondencję z urzędów, a także dołączać kolejne dokumenty. Formularze i nowe usługi mogą być tworzone regionalnie i lokalnie oraz udostępniane wszystkim urzędom korzystającym z tego portalu. Urzędy same decydują, które usługi będą udostępniać mieszkańcom i przedsiębiorcom. Mieszkańcy mają możliwość korzystania w bezpieczny sposób z usług na Wrotach Mazowsza w trzech kategoriach. Usługi dla obywateli, usługi dla przedsiębiorców, usługi dla instytucji i urzędów. Po wybraniu kategorii usług dostępne są sklasyfikowane tematycznie usługi, takie jak architektura i planowanie przestrzenne, zarządzanie nieruchomościami, edukacja, ochrona środowiska, polityka społeczna i tym podobne. Na portalu Wrota Mazowsza dostępne są także dwa inne komponenty. Portal Mazowiecki System Informacji Przestrzennej i Monitorowanie Rozwoju Mazowsza. Z portalu korzysta 314 mazowieckich gmin i powiatów. Portal Wrota Mazowsza to tysiące zestandaryzowanych cyfrowych usług, których liczba wciąż rośnie. Wrota Mazowsza to stały cyfrowy rozwój mazowieckich gmin i powiatów. Do zobaczenia online. Wrota Mazowsza.